Cześć! Dzisiaj nakarmimy sobie kilka pająków, więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy od dwóch chromek. Niech sobie spokojnie je, a my lecimy z drugą. Obydwie to samiczki około 4 cm ciała, więc jeszcze troszkę brakuje im do dorosłości. Teraz widzimy samicę Pamphobeteus manabi. Są to pająki osiągające bardzo duże rozmiary. Ta samica ma dopiero około 5 cm ciała. I do pary samiec tego samego gatunku. Następny w kolejce samiec, również z rodzaju Pamphobeteus, a konkretnie Pamphobeteus mascara. Nagranie średnie, gdyż przez szybę, ale jest to terrarium otwierane od góry. Kolej na Irminię, która też nigdy nie odmawia jedzenia. No i tyle ją widzieliśmy, więc lecimy dalej. Samiczka Brachypelma hamorii, wyhodowana u nas od L1. Mimo że to braszka, to nigdy nie było problemów z jej karmieniem. Geniculata, czyli gatunek, który słynie ze swojego ogromnego apetytu. Psalmopoeus pulcher, samica po kopulacji, więc liczymy na kokon. Tlitocat albopilosus Nicaragua, samiec.
Niby taki słodziutki pluszak, ale osobnik ten ugryzł mnie kiedyś przy próbie złapania w palce. Brachypelma boehmei. Piękny pająk. Szkoda, że ten wyrósł akurat na samca. Jeszcze jedna Hamorii, tym razem troszkę mniejsza. Podrostek avicularii. Jeszcze maluszek diversipes. Maluszek Pseudoclamoris gigas z mojego rozmnożenia. I dwa murinusy. Uwielbiam ten ich sposób polowania. Grammostola pulchra. Podrostek jeszcze nie całkiem wybarwiony. Za pierwszym razem pudło. Ale poprawka już bezbłędna. Samica Caribena versicolor, czyli pająk, którego lubi prawie każdy. Chilobrachys huahini, prawie dorosła samica. Zwróćcie uwagę na terrarium, całe pokryte pajęczyną. I na sam koniec Poecilotheria regalis. No i to by było na tyle. Nie są to oczywiście wszystkie pająki na naszej hodowli. No ale jak to przy karmieniu bywa, nie każdy pająk chce współpracować i jeść pod okiem kamery. Zapraszamy na nasz fanpage na Facebooku Pajączkowo. Do następnego, cześć!